Właśnie została pierwszą damą. Mało kto wie, czym zajmuje się Marta Nawrocka. Karol Nawrocki wygrał w drugiej turze wyborów prezydenckich z Rafałem Trzaskowskim i zostanie siódmym prezydentem 3RP. O przeszłości i życiu prezesa IPN wiemy już bardzo dużo, jednak nadal wiele osób nie zna jego żony, Marty Nawrockiej. Kim jest przyszła pierwsza dama? Druga tura wyborów prezydenckich już za nami. Wieczór wyborczy 1 czerwca 2025 roku przyniósł wiele emocji oraz niespodziewanych zwrotów. Punktualnie o godzinie 21 opublikowano wyniki sondażu Exit Poll, które sugerowały, że to Rafał Trzaskowski może zostać nowym prezydentem. Według badania kandydat Koalicji Obywatelskiej uzyskał 50,3% głosów, natomiast Karol Nawrocki, kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość, otrzymał 49,7%. W swoim pierwszym wystąpieniu po ogłoszeniu tych wyników Rafał Trzaskowski nie krył wzruszenia i nadziei, mówiąc: Zwyciężyliśmy, chociaż do języka polskiego i polskiej polityki wejdzie na zawsze sformułowanie na żyletki. Mówiłem, że będzie bardzo blisko, że każdy głos będzie się liczył. Chciałbym podziękować wszystkim Polkom i Polakom za każdy głos. Będę łączył, budował. Będę waszym prezydentem. To był zaszczyt spotkać wszystkich państwa na swojej drodze. Obiecuję, że was nie zawiodę. Nigdy się tyle nie nauczyłem, co w tej kampanii. Dziękuję za dziesiątki tysięcy rozmów i uściśniętych dłoni. Mówił Trzaskowski, reagując na pierwsze szacunki. Przewaga, jaką wskazywał Exit Poll, wynosiła zaledwie 0,6 punktu procentowego, co oznaczało, że mieściła się w granicach błędu statystycznego. Wynik pozostawał zatem nadal niepewny. Frekwencja, według tego sondażu, była rekordowo wysoka i wyniosła 72,8%, co dowodziło wyjątkowego zainteresowania obywateli tegorocznymi wyborami. Już 2 godziny później, o godzinie 23, opublikowano wyniki sondażu Late Poll, dokładniejszego, ponieważ uwzględniającego rzeczywiste dane z części komisji wyborczych.
Te nowe dane diametralnie zmieniły sytuację. Na prowadzenie wysunął się Karol Nawrocki, zdobywając 50,7% głosów. Rafał Trzaskowski uzyskał według tego badania 49,3%. Przewaga 1,4 punktu procentowego oznaczała, że wieczór wyborczy nabierał jeszcze bardziej dramatycznego charakteru, i że to kandydat wspierany przez PiS po raz pierwszy wyszedł na prowadzenie. Karol Nawrocki prezydentem Polski. Państwowa Komisja Wyborcza publikowała wyniki głosowania sukcesywnie, w miarę napływu danych z poszczególnych komisji. Wstępne rezultaty, po przeliczeniu około 5% głosów, dawały prowadzenie Rafałowi Trzaskowskiemu. Jednak w kolejnych godzinach, wraz ze spływem kolejnych protokołów, jego przewaga zaczęła topnieć. Z czasem to Karol Nawrocki wysunął się na czoło stawki. Gdy znane były dane z 98,11% obwodów, kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość miał już 51,13% głosów, wyprzedzając swojego rywala o 459 624 głosy. Ostateczne, pełne wyniki przedstawione przez PKW, uwzględniające wszystkie głosy oddane zarówno w kraju, jak i za granicą oraz na jednostkach pływających, potwierdziły zwycięstwo Karola Nawrockiego. Zdobył on 50,89% poparcia. Rafał Trzaskowski uzyskał 49,11%. Przewaga wynosząca 1,78 punktu procentowego przełożyła się na wynik przesądzający o wygranej. Frekwencja w drugiej turze wyniosła 71,63%, co podkreśla, jak szeroka była mobilizacja obywateli w tych wyborach. O Karolu Nawrockim wiemy już bardzo dużo, inaczej sprawa ma się z kolei z jego żoną, Martą Nawrocką. Kim jest przyszła pierwsza dama RP? Kim jest Marta Nawrocka? Marta Nawrocka, podobnie jak jej mąż Karol, pochodzi z Gdańska. Urodziła się w 1986 roku, a już jako dziecko związała się ze sztuką, mając 10 lat rozpoczęła naukę tańca w Państwowej Szkole Baletowej imienia Janiny Jarzynówny Sobczak.
Z czasem jednak porzuciła karierę artystyczną na rzecz służby państwowej. W wieku 21 lat rozpoczęła pracę w służbie celnej, jednocześnie studiując na Wydziale Prawa i Administracji na Uniwersytecie Gdańskim. Od 17 lat związana jest zawodowo z Krajową Administracją Skarbową, gdzie, jak informuje portal wbijamszpile.pl, realizuje zadania istotne dla bezpieczeństwa finansowego Polski. Specjalizuje się m.in. w kontroli sektorów przemysłu naftowego, alkoholowego oraz walce z nielegalnym hazardem. Wchodzimy do nielegalnych punktów z grami hazardowymi, zatrzymujemy ludzi, zabezpieczamy automaty, gotówkę, prowadzimy czynności procesowe. Walczymy z nielegalnym hazardem, który działa poza przepisami prawa oraz mocno uzależnia. W takich punktach nie ma żadnej kontroli nad ludźmi, którzy tam grają, czy są pełnoletni, trzeźwi, mówiła o swojej pracy w Super Expressie. Marta i Karol Nawroccy są małżeństwem od 15 lat i wychowują razem dwójkę dzieci, Antoniego i Katarzynę. Karol Nawrocki jest także ojczymem dla 22-letniego Daniela, syna Marty z poprzedniego związku. Jak deklarowali w wywiadach, to właśnie prezes IPN wychowywał Daniela od najmłodszych lat. Najstarszy syn Nawrockich pracuje jako dziennikarz i aktywnie wspierał ojczyma w trakcie kampanii prezydenckiej.